No, przygotowuje się starannie do wykonania rzutu karnego. I jest piłka w siatce. Ach, pięknie! Ciekawe, czy uda mu się wyprowadzić bramkarza w pole. I pięknie posłał piłkę w dolny róg.
Fantastycznie to zrobił, tuż przy słupku.
Ciekawe, czy uda mu się pokonać bramkarza. I piłka nie wpada do siatki dzięki interwencji bramkarza.
Ależ to zrobił, naprawdę.
I mamy bramkę! Brawo, brawo, ale ładnie wykonana jedenastka.
Pewnie i bezbłędnie.
Pokona bramkarza, czy też trafia? Ważą się losy tego meczu, czy uda mu się uratować drużynę przed porażką. Znakomicie, w sam środek bramki.
Zmylił bramkarza i gol!
Ależ presja od tego karnego, zależą losy tego spotkania. Gol! Koniec meczu! Wyrzucili ręce w geście triumfu.
Ależ to były fantastyczne emocje!